Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, w dniu dzisiejszym podczas głosowań budżetowych figurowała, figurowała jedna poprawka dotycząca północno-wschodniego Mazowsza, która została zgłoszona przeze mnie i przez grupę piętnastu posłów, mianowicie w części osiemdziesiąt trzy rezerwy celowe. Proponowaliśmy wydatek w wielkości trzech milionów złotych z przeznaczeniem na utworzenie nowej rezerwy celowej pod nazwą Budowa obwodnicy Ostrołęki w ciągu, krajo-, w ciągu drogi krajowej numer sześćdziesiąt jeden, prace projektowe. Ponieważ kilka dni temu zwróciłem uwagę na to, że wojewoda mazowiecki pan Jacek Kozłowski w publicznych deklaracjach, ba nawet w pismach podpisywanych wspólnie z prezydentem i starostą deklarował wsparcie dla tego, dla tej inwestycji. Później okazało się, że w pismach między ministerstwem a Urzędem Wojewódzkim wojewoda zasugerowała, żeby nie budować obwodnicy Ostrołęki. To spotkałem się po tamtym wystąpieniu z informacjami, że to tylko tak na chwilę, ale ta, ale ta obwodnica będzie budowana w przyszłości. No i dzisiaj nikt z dwustu posłów Platformy Obywatelskiej nie odważył się wesprzeć tej poprawki. Wszyscy zgodnie głosowali przeciwko tej budowie. Nie wiem, dlaczego nikt z posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego, z wyjątkiem jednego posła, który z ruchu Palikota przeszedł do, do P S L u, nikt z posłów P S L u nie odważył się wesprzeć tej poprawki. To już jest piąty rok z rzędu, kiedy skrupulatnie, systematycznie odrzucana jest ta poprawka. A to oznacza, szanowni państwo, że prezydent miasta w wyniku ocen technicznych będzie musiał zamknąć ciężki ruch na moście przez Narew. Z Litwy, Łotwy, Estonii, Finlandii cały ruch do centralnej Polski idzie przez, przez Ostrołękę i przez zniszczony most. I nawet nie można na przyszłość zaplanować tej inwestycji. Przecież tu nie chodziło o to, żebyśmy w przyszłym, czy za dwa, czy za trzy lata zrobili tę drogę, ale żebyśmy w ogóle wpisali tytuł inwestycyjny. Dlaczego północno-wschodnie Mazowsze przez wszystkie lata rządów Platformy Obywatelskiej zostało pominięte, jeżeli chodzi o jakiekolwiek inwestycje? Żadna inwestycja przy udziale środków infrastrukturalna nie spłynęła do północno-wschodniego Mazowsza. Mało tego, zatrzymano remont linii kolejowej do Warszawy przez Tłuszcz, zlikwidowano i zamknięto wszystkie pozostałe linie kolejowe, zlikwidowano inwestycje budowy elektrowni, nie zdecydowano się budować drogi wojewódzkiej do, do Warszawy, także całe północno-wschodnie Mazowsze jest wyłączone z krwioobiegu gospodarczego państwa polskiego. Pomimo tego, że inwestorzy prywatni i zagraniczni podjęli inwestycje w mieście Ostrołęka. Niestety będą w tej chwili musieli drżeć o to, czy w ogóle transport będzie możliwy do tego miasta ze względu na konieczność ograniczenia ruchu, a w przyszłości zamknięcia mostu na, na rzece Narew. Jest to sytuacja niezwykle skandaliczna, bo tu nie chodzi o to, że jest jakiś partykularny mój interes, że, że jedna czy druga poprawka została odrzucona, ale jakbym zapytał posłów Platformy Obywatelskiej czy posłów P S L u, nie byliby w stanie przez ostatnie dwie kadencje wymienić ani jednej inwestycji infrastruktural-, infra-, infrastrukturalnej, które by za pomocą województwa bądź rządu były realizowane w północno-wschodnim Mazowszu na terenach Kurpiowszczyzny. A to już jest jakby, to już jest, to daje mi do myślenia, że po prostu ten obszar jest szczególnie prześladowany. Mam apel do, do posłów Platformy i posłów P S L u. Spróbujcie coś, zanim przegracie wybory w przyszłym roku, wymyślić, może chociażbyście jakiś tytuł inwestycyjny wpisali. Wiem, że radni Platformy Obywatelskiej w Ostrołęce mają taki pomysł, żeby na osłodę zbudować park dinozaurów, takich plastikowych. Może to jest jakiś dobry kierunek, bo tak to zostaniecie po prostu z niczym, z pustymi rękami. Dziękuję.